Siemaneczko, z tej strony Miedziany, a ze mną dzisiaj są... No. <laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> Kto pierwszy?
No to...
Powinieneś przedstawić.
No, dobra, no to ze mną jest Szalona,
Dzień dobry.
Kiwizon
Cześć.
i Chibo pod pseudonimem, bo to jest Only Dead, już dobrze wam znany.
To jest...
Dokładnie, no i dzisiaj gramy sobie na Minecraft Realms. No i w sumie co będziemy robić? <laughs>
Bić pałą.
Płyniemy.
<laughs>
Dobra.
Płyniemy, <laughs> trzeba uciec stąd.
No
Ale pierw to zgarnę sobie trzcinę.
spoko. Ogólnie stał się mały problem taki, że odpaliłem dopiero tego chwilę temu tego Realmsa.
O, owca już.
Odpaliłem...
Zabić owcę.
Tak. Odpaliłem tego Realmsa chwilę temu, no i no wyspełniło nas na takim zadupiu.
Nie bij jej!
Ale na łóżka będzie.
No ty... No nawet ci na jedno nie starczy. No nie bij jej.
I co z tego, ale będzie na później.
Nie bij jej, to się rozmnoży w przyszłości.
Ale jej to nie wyciągniemy.
I tak nas tu nie będzie.
<laughs> I tak ją zabił.
Tak.
<laughs>
Tak.
Tak.
Mam połowę HP, ale było warto. O, ona mnie goni. Delfiny, ratujcie.
Dobra, to płyniemy gdzieś. Płyńmy tam, gdzie ty znalazłeś tą wyspę w ogóle, bo Kuba tutaj już ogarnął wyspę.
Dokładnie. Tak, tak. Tak.
Więc no lećmy już tamtą stronę. Zapraszam was za mną.
Weźcie mnie zabijcie.
O kurde, on ma trident.
Zabijcie mnie. Weźcie mnie zabijcie.
A nie, on ma wędkę. Dobra, żyje.
Zabijcie.
Nie. Płynie z nami.
Czemu? Ja nie mam speeda. <laughs>
Znaczy pływasz chyba tak samo szybko, więc...
Nie wiem, nie.
Nie, ona bez tego, bez jedzenia nie może pływać.
<laughs>
O nie, mam cofki, zarąbiście.
Ja nie mam speeda. Weź mnie zabij, zabij mnie, proszę.
Kill her. I tak nie mamy żadnego licznika, więc...
Tak.
No, jeszcze nie ma.
Moje kość.
A trochę nam zeszło na tej wyspie, bo były małe problemy techniczne.
No, ja się też już przy okazji zesetuję w sumie. Bo w sumie czemu nie? Dobra, to...
Zgubiłam moją kość.
Dobra.
Ja mam 2 HP, pozdro.
Dobra, no nieistotne, płyńmy już tam do tego, do Kuby.
A ja tonę. <laughs> Chociaż jestem na powierzchni, ale tonę.
A.
Byłaś w wodzie.
Właśnie.
No to czemu stałaś w miejscu?
No bo ping ma.
No ja mam piękną Filipę, no.
Niestety tak to wygląda.
Nie.
Dobra. Ja już się wydostałem.
No to troszkę problematycznie.
Widzicie już tą wyspę?
No.
Tak, ja widzę.
No to git.
Ała, coś mnie klepnęło.
Pewnie ta owca.
O, a szalona znalazła statek.
Zemsta.
O.
Tu jest więcej owców, które trzeba zabić. <laughs>
W ogóle ty, Kuba, już sprawdzałeś ten statek tutaj?
Nie. Ja niczego nie sprawdzałem.
A, no to w sumie mieliśmy...
Ale to jest tylko jedna owca.
To mieliśmy w sumie statek, którego nie sprawdziliśmy. No nieistotne.
Ale myślę, że później go sprawdzimy, bo teraz to my nawet nie mamy drzewa, nawet nie mamy jak zacząć.
No w sumie to ten.
No, widzę, szalona już znalazła przyjaciół.
No ja mam, ja zaraz zginę.
<laughs>
Jakbyśmy szybko znaleźli żelazo, to już to będziemy mieli na łóżka. Bo znalazłem drzewo. Teraz się wkopę i poszukam szybko na łóżko, żeby się nie respić w tamtym miejscu.
<laughs>
Co jest?
Dobra, obstawiam, że was będę musiał poprzeteletepać.
A,
Nie, proszę, no ja się dam radę. Ja sobie...
takie małe XD.
Kuba, weź mi powiedz, na jakich koordynatach ty jesteś.
No.
Ja ci już zacznę szukać.
Ja jestem aktualnie na 360, minus 360 i 500, coś takiego.
Tak, bo jest ping.
I tutaj są owce obok, więc zauważysz. No.
Minus 360, 500, czyli w tą stronę.
Chodźcie, zapytam, czy wejść.
Tylko ich nie klep.
Zapytaj się go w moim imieniu.
Tylko ich nie klep, bo uduszę.
O kurde. Aha.
Ty już masz żelazo?
No było w tej skrzynce, ale zaraz zginę, więc odłożyłam.
A będziesz miała dwa?
Tam 8 było <laughs> nawet, ale jak...
O, dobra, to będziemy mieli na ten. A, to straciłaś. <laughs>
Nie, no mam, bo odłożyłam do skrzynki. <laughs>
A, okej.
Więc w tej skrzyneczce jest.
Dobra, już cię, Kuba, widzę, tam generalnie nie uciekaj ten ode mnie.
Bo ja znalazłem dużo owiec i właśnie fajnie by było szybko sobie ogarnąć ten.
Ej, ale nie, powiem wam szczerze, ten świat się trafił tak beznadziejny, tu są kuźwa może 3-4 drzewa na krzyż.
No nie jest beznadziejny.
<laughs>
On nie jest beznadziejny.
No nie, no ludzie, no tak się nie da.
On jest po prostu trudniejszy i to mi się podoba.
Ja umrę znowu.
Zrobimy to tak, bo...
Ja już szukam żelaza na shearsy.
Nie, nie tepa, ja ci powiem, kiedy można tepnąć.
Zrobimy to tak, bo Wika po prostu poumiera sobie.
Masz
To przygotuj komendę, ja ci powiem, kiedy mnie tepnie.
A właśnie, jak pewnie widzicie po czacie, albo nie widzicie, bo ten czat mam strasznie malutki, wyście chyba...
No,
Znaczy ja zapomniałem się w ten sposób przywitać, jestem Miedziany i 15.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Od dzisiaj.
Nie, potepaj, potepaj mnie, potepaj mnie.
Miedziany i5 dual core.
Moment, ja mam ciebie tepnąć?
No. A już mnie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. Weź sobie przyszykuj komendę.
Mam żelazo, dobra, jest genialnie.
Weź sobie przyszykuj komendę.
Dobra.
W sumie ja to sobie pójdę po trochę drewienka. Na pewno mi się przyda.
Spoko, zbieraj.
Masz przyszykowaną komendę?
Ja już mam żelazo, więc zaraz ogarnę shearsy.
Dobra, no już mam komendę przyszykowaną dla ciebie.
To ja ci powiem, komuś od razu ją kliknąć,
Dobrze.
bo jedna sekunda ja nie żyję.
<laughs>
No takie unlucky. Znaczy, te skrzynki w tych statkach, jak je się na początku otworzy, to one ci resetują powietrze.
No nie wiem, no nieistotne w każdym bądź razie ważne jest to, żeby...
Ale no, jak już za każdym razem je potem otwierasz, to już nie masz tego efektu.
Mhm.
Dobra. Ogólnie do przepalania jedzenia będziemy używać ogniska, bo tak będzie bardziej efektywnie.
Mhm.
Efficiency.
Tak.
<laughs>
Efficiency w dubstepie.
No, mam drewienko.
To będzie dobry materiał.
Tepaj, tepaj, tepaj mnie, tepaj mnie. O.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Mam żelazo.
Oh Jesus. To nie, to by musiało być funny moment, sorry, ale...
<laughs>
<laughs>
To będzie.
Jej! Funny moment.
Kuba, ty przejrzysz te moje filmy i tam lukniesz, czy nie ma czegoś ciekawego do Funny Moments, nie?
Kurde. No, dobra. Mhm.
<laughs> Nie.
Tak. Ja już zrobiłem shearsy, coś?
Dobra. Co?
A ja już mam shearsy, już gole te owiece.
Spoko.
Ja mam 9 żelaza i 3 emeraldy.
To ty już to będziesz mogła już robić kill off. Czy coś.
Masz ktoś, ma ktoś patyki.
No ja nie mam nic, bo tu drzew to jest po prostu tyle, że...
Chodź. Masz połowę drewna.
Dziękuję.
I tam jeszcze była jedna owca. Czekaj, na 4, czyli brakuje mi jednej wełny. A nie, to mam. Dobra, mam wszystko. To idziemy spać od razu. <laughs> Potrzebuję 2 drewna od ciebie.
Dobra.
Zostanie ci?
No, ja mam pełno.
No to daj dwa drewna. Trochę więcej, nie? I chodźcie, idziemy spać.
Wow.
Spoko, spoko.
No ja się nie bawię w noc.
Słabiaczki, ja mam już kilo zarąbisty.
No. Ale to w ogóle beka, bo będziemy jak na razie mieszkać na wyspie, na której nic nie ma.
O nie! One muszą być jednokolorowe, te wełny. To potrzebujemy białej wełny. Albo szarej. <laughs>
Ja miałam moją kość, ale no. <laughs>
Znaczy nie, ona była już ukolorowana, więc...
To co, idziemy spać?
Dobra, tu się zrespiła. Szybko, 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 bo ja już tam widziałem Endermana i Creepera.
Ja chcę tutaj.
Wy już się kładźcie, nie?
No!
Ja to teraz dołączę.
Dobra, nie, ja się nie odzywam, może lepiej na odcinku. No.
<laughs>
To fajnie. Dwie dziewczyny, jeden chłopak w łóżku, nie, ja jeszcze powinienem być po środku, a Kuba, sorry, <laughs> sorry, nie ma miejsca dla ciebie.
To ja będę spał w nogach. Mi się tam podoba ta opcja.
<laughs>
Tylko nie patrz w prawo, tylko nie patrz w prawo. Dobra.
<laughs> Śpicie ładnie tak.
No.
No ktoś mi ukradł łóżko. No nawet dwa!
To ja.
<laughs>
Ej, mi też!
Ja to powiem.
No.
Gdzie moje łóżko? Dobra.
Złodzieje, łapać złodziei.
<laughs>
No dokładnie.
Dobra, zabieramy się stąd i idziemy dalej w podróż.
Mam 6 żelaza, ktoś chce kilo tego.
Wiesz co? Nie wiem w sumie, a możesz mi dać
A ja biorę tego grzybka.
coś, cokolwiek.
Filip, masz, bo ty tu ładnie kopiesz.
Ty to ładnie kopiesz.
A dziękuję. No widzicie, widzicie, ja umiem kopać, nie to co niektórzy tutaj.
Ty to ładnie kopiesz.
No.
Potrafisz, murzynie.
Kości znalazłem.
Aha, murzynie, no dzięki.
<laughs>
Jak coś, to zbierzcie sobie drewno na łódki. Jak nie będziecie mieli, to mi powiedzcie.
Coś było? Aha, coś taka nędzna ta
Bo
Na łódkę mi raczej
kopalnia.
musimy płynąć dalej, bo ta wyspa chyba jest mniejsza, niż mi się wydawało.
starczy.
No ta wyspa jest strasznie malutka, w sensie, no co tutaj masz, no trzy drzewka, no i w sumie to tyle. Co tutaj takie cenniejsze rzeczy to biorę, kill of Nike. Jak się robiło łódź?
Zgubiłam. Tak jak wagonik.
5 drewna.
<laughs>
No dokładnie. Taka mała literka U. O, tak ci mogę powiedzieć.
No, no dobrze. Nie no, ja jestem tak wtajemniczony w Minecrafta, że nie grałem jednak przez pół roku teraz, no to jednak bije bieda troszkę. Dobra, mam łódkę. To co, szalona?
Ja już nie mam sprintu.
Ja płynę z tobą, bo myśli.
No w sumie to można płynąć właśnie.
No, no i elegancko, no i widzicie, no i porobione, no i ja już wiem, z kim ja płynę. Kuba, ty powinieneś Wikę wziąć ze sobą.
Moment, bo ja chcę zobaczyć, czy ta wyspa jest taka mała, jak mi się wydaje.
Wika może nie dopłynąć na internecie.
<coughs>
<laughs>
Nie no, teraz mam 5 kresek.
Dzięki!
Nie ma za co.
No teraz ma 5 kresek, no faktycznie.
Teraz mam 5 kresek. Nie. Teraz, o kurde.
Albo, bo akurat
Róbmy sens.
Lepiej 5 niż 2, nie?
wszyscy zeszli z internetu.
No.
Sadzonki zabieram.
Znalazłem świnki i znalazłem krowy i mam ochotę je zarżnąć. Znaczy zabić, znaczy humanitarnie zamienić na jedzenie.
No, naprawdę.
To jest bardzo dobry pomysł.
Ej, bo nie, dobra, to tutaj jednak jest ląd.
Tak było.
Chyba, wiecie?
Wiecie co, mam problem z jedzeniem.
Trzeba płynąć w lewo.
Masz tu owcę.
No, zabijawca.
Dobra, to
Baraninkę.
Patykiem.
ja może zabiję te krowy, które są tutaj.
No my tu na ciebie czekamy.
No weź tam skombinuj jakieś jedzenie.
A to ogarnę.
My tu na ciebie czekamy.
Tylko
Ej, to
Wezmę od razu
moment.
tam jeszcze są owiece.
siekierkę. Potrzebuję zwykłego drewna.
No to weź, jak możesz, szalona, to te owiece tam pociachaj, a ja już to wrzucę do pieca. To co tutaj mam.
No, bo już mamy ten to.
Pozostaw zaraz.
No nie, tu jest ten, tu jest Baśka!
O kurde.
No nie fajnie.
O dobrze, pali się. Zginie.
Ja już mam campfire.
No nie, ja też zginę. Dobrze, bigo, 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 bigo. Klepiemy go.
Masz zniszczone łóżko, więc się zrespisz teraz na wyspie.
Nie żyję.
Więc
Dobrze.
Zabiliśmy.
postaraj się nie zginąć. Jak coś, to ja już nam załatwiam quality food.
Gdzie macie piecyk?
O, nie dostałam w piętę.
Gdzie macie piecyk?
Ja mam piecyk przy sobie.
Ale Filip mówił, że
Ale ja zrobiłem ognisko.
A, no to
przepala.
Skraftujcie sobie ognisko.
wszystko jasne.
Chyba że nie macie tego. To są 3 logi, 3 patyki i jeden węgiel.
O tutaj ja...
Byle jaki.
Ej, ja mogę w sumie zrobić.
No to skraftuj.
Crafting?
To chwilę, ktoś niech położy crafting.
Bo to jest najbardziej efficiency na początek, bo...
Filip, czy ty masz crafting? Ty masz crafting.
Ja mam...
Dobra.
A no mamy dwa craftingi. <laughs>
No, nawet dwa, no to jest spoko, spoko.
<laughs>
Ej, lamy mi się tutaj zespiły przed chwilą, lol. <laughs>
Oni sobie wezmą jeden jeden.
Śmieszne.
Jaka to się teraz zrobiło.
Boże, jak one krzyczą. Nie krzyczcie tak, to jest straszne. W sensie przerażające. Czemu mi się tutaj creeper na ryju zrespił?
Kto krzyczy?
Halo.
Kto ci krzyczy? I w ogóle tu jest Iron Nuggety.
Dobra. Gdzie to położyć? A, tu ciepniemy.
Nie wiem, no gdziekolwiek. O. No i dla każdego coś dobrego będzie.
No dokładnie.
Tak? Dokładnie.
Tak.
No tak było, ja ci mówię.
No cacy.
No.
Ja sobie może zmniejszę te czanki chociaż w sumie.
Nie wiem, ja na początku podczas nagrywania miałem małą spadkę FPS-ów, ale już się trzyma chyba w 60, więc jest okej. A mam 12, no mam renderowanie 12 chunków.
No teraz 13, a przed chwilą miałem 32, jak się trzymało.
No normalnie to ja tam tego dużo muszę mieć.
Dobra. Ale to ty masz SSD.
No, SSD w tym przypadku nie ma nic do rzeczy.
Jak już tam skończycie, to chodźcie na akordy minus 220, 630. No to zapiszę.
Mhm.
Napisz na chacie.
Boże, nie umiem pisać.
Będzie w tamtą stronę.
No kurde. O, tu nie powinniście zauważyć, po ognisku bynajmniej.
Mhm. Spoko, no czekamy jeszcze aż jedno mięsko się Dobra, jest.
Mhm.
No to szalona możesz prowadzić.
Nie, zwykle. <laughs>
A craftingu to już nie bierzecie.
Nie.
A no dobra, no to jak Wika chcesz, to możesz wziąć.
A ja wezmę.
Dobra, to chodź, chodź, chodź.
Jeden wezmę.
No, już reszty nie wiesz.
Musimy znaleźć większy ten... Nie, dobra. Fuck.
<laughs>
<laughs> Ile razy ja tak jeszcze zrobię?
No
Ja bo tu jest więcej
Może po
właśnie nie wiem.
jedzenia.
prostu odruch, że jak
To
Ej, tu jest dużo jedzenia.
klikam sobie S
O kurde. No.
ja bym zrobiła.
chodzącego jeszcze?
No.
Tak, chodzące.
<laughs> Tak.
Gdzie wy jesteście?
No ja niestety nie mam jak...
A, bo wy jesteście jeszcze po tamtej stronie góry, tak?
Kilofem maybe.
No ja nie mam kilofu.
Polecam sobie zrobić siekierkę i siekierką, bo siekierka zabija na hita.
No. Jak skoczysz, to na hita może zabić.
Ej, to weź Wika, postaw crafting na szybko.
Najlepiej drewniana też zabija na hita, jak coś. Tylko no musicie naładować ten atak, nie? Zresztą pamiętasz, Filip.
Tak, dobra, dzięki wielkie.
Raczej to, nie?
To ja już trochę węgla pozbierałem.
No, na dwa hity w sumie zabija. Na przykład taką krowę.
Ale żeśmy strasznie szybko te łóżka ogarnęli, mi się podobał ten rush.
No, nie było źle.
Wszystko się perfekcyjnie zgrało.
Ej, szalona, szalona.
No, co?
Patrz, mam dla ciebie kwiatek.
Co? Wow.
Widzisz, wyjątkowo znalazłem.
A ja mam mięso, a ja mam mięso, co byś wolało? <laughs>
A kebaba?
Kwiatek czy mięso?
Tylko proste mięso.
<laughs> No, nie, no w sumie to czekaj.
W sumie baranina to kebab.
<laughs> Ja mam tak, ja mam baraninę i wieprzowinę, więc... Baranina?
Baraniną?
Ej, my w ogóle dobrze biegniemy?
Baranin.
Mam steka i pork chopa, nieważne. No biegnijcie, powinniście tak mniej więcej biec chyba pomiędzy czerwoną a zieloną.
W sumie to tak.
Niebieską w chuj. Tak, <laughs> między zieloną.
Ja tam nie patrzę, ja za nimi biegnę.
O, tam jest.
O, jesteście. Super.
No, my cię już też widzimy, więc... <gasps> Kurczak, mięso!
Nie no, zostaw go.
<laughs>
No ta, no co wolisz, to czy to?
Stefanko.
Ona woli kwiatek.
To. Ja jeszcze sobie przepaliłam swoje, dajcie mi do jedzenia.
Lama! Czy tam alpaka.
Moment.
W sumie czym ty jesteś?
Ja nie mam logów.
Ale lama.
Ognisko ktoś?
Ja też nie. Ognisko.
Ja też już nie mam, ja użyłam ostatnio.
Czekaj. A no ja mam tylko też jeden dębowy
Gdzie ich wania?
No ale drewno.
pień.
A macie...
Bo to...
A będzie jeszcze jeden?
Jest takie coś jak drzewo, ja nie chcę nic mówić.
Ej, tam są jakieś drzewa.
Dobra, czekaj tak.
Znaczy no...
Tam jest jakaś wysepka z drzewami. Ej!
Dobrze, ale tu są bliżej, Filip, chodź, tu są bliżej drzewa.
Ej, tu coś dużego się chyba zespiło.
No wiem.
Ja już mam.
A tam są dynie, ja idę po te dynie. Masz, Filip, tutaj ten.
No, dzięki Kubie już wiecie, że mam na imię Filip.
No niestety.
Zawsze na plus.
Nie ukryłbyś tego przed nimi.
Tak.
Bynajmniej przez to, że grasz ze mną.
No.
<laughs> Nie, bo ja nie dam rady.
Only Dead bawi i uczy.
Bo ja nie dam rady w inny sposób. Znaczy no...
Nie no, spoko, spoko.
Czasem w sumie czekaj, kiedyś to ci będzie miedziany, chyba na początku jakoś, nie?
Możliwe, nie wiem, ale to już było lata temu.
Teraz to raczej nie.
Dawno i nieprawda.
Rzeczywiście. To ja już tam w sumie biegnę na tę wyspę.
Idziecie wy za nami? Czekaj, bo na dziewczyny trzeba poczekać.
Daj mi ognisko. Daj mi ognisko.
A wy tam idziecie, dobra.
Ja chcę ognisko, tutaj mi w wyspie mówią.
A tu jest delfin, to ja idę sobie do delfina.
Ja chciałam ognisko.
Już będzie delfiny podrywał.
Delfin!
I mi nie dadzą ogniska.
Juuu, delfin.
No, ja ci dam ognisko, ale jak już znajdziemy stabilne miejsce. Dobra, to chodźcie.
No mi się wydaje, że to też jest
Bo...
Jedzenie przepalić.
dobre.
Nie będę głodna chodziła.
No to jak jesteś głodna, no to mogę ci dać za chwilę mięsko.
Przypalić.
Ja mam pełne.
Dobra, mamy plainsy. Mamy plainsy i las ołkowy. Kurde,
Kurde, ja będę musiała coś zjeść, jak ludzie.
Tak, las
Macie coś
dębowy.
ołkowy.
przypalonego?
Dębowy. Nie mogę znaleźć słowa i ciągle chciałem powiedzieć brzozowy. Nie wiem, czemu myślałem, że ciągle po lądzie za mną biegnie delfin.
Ojej.
<laughs>
Mhm.
Ale chyba aż tak dobrze nie ma.
Tu będzie skrzynka.
Chyba nie.
Jest.
Ludzie, bo wy mnie właśnie porzucacie, wiecie?
O kurde.
My?
Tak na marginesie tylko.
Czy tam musi kogoś wytrzymać.
Mam mapę skarbów.
No dobra.
Dobra, mamy fajną miejscówkę jak coś.
Uhuhu.
I myślę, że tutaj się możemy na razie zatrzymać.
Tak, ja zaraz zginę.
Nie umieraj.
Ale nie gincie.
Jedno, jedno, jedno.
O Jezu!
Dacie radę pójść spać? O kurde.
Ała.
<laughs> Nie. <laughs>
Okej.
Obie zginęłyście.
Ktoś mnie tepnie, bo ja nie... Tak.
Mhm.
Tak.
No to...
Ja jestem tu obok.
To moment.
Gdzie wy...
TP, szalona, 1, 2, 3, miedziany i 5.
Moje itemy, ja muszę do nie wrócić.
Właśnie widzę te wasze itemy wszystkie.
No.
Gdzie jest tamta woda? Ja muszę wrócić na itemy.
Tu.
Ej, bo tutaj, bo jeden ma trident. Ale on się teraz na mnie się sfokusował. Dobra, ja się w to nie bawię z nim.
Trochę się rozsypałam.
4 HP na hita zabiera.
Bo ja tak trochę lecę. Albo spadam, nie wiem. Chyba spadam.
Zbierać to, co można, póki żyję.
Masz ping.
O nie, zaraz nie będę żyć.
No, <laughs> no właśnie widzimy.
Ja to postaram się pozbierać wszystko, co tutaj leży.
Ja też pewnie nie będę żyć, bo ja spadam.
No, no właśnie. <laughs>
Dobra, a co ty tam miałeś za itemy, szczerze mówiąc?
Żelazko, mięso.
No to żelazo to już brzmi tak dosyć...
Łóżko.
Tepaj mnie.
No te początki będą coś czuję problematyczne.
Początki bywają.
A o diamentach to nie było mowy.
To miał diamenty.
Nie, to były emeraldy. Dobra, to ja ich trzymam, dawaj, dawaj tutaj do mnie, ja ich trzymam.
Tak, to ja miałam.
Jakie taktyki w ogóle jeszcze lepsze niż w CS-ie. Jezus, co się tam dzieje? Nie mam Optifine'a, żeby przybliżyć, bo jeszcze Optifine'a na tą wersję nie ma, co jest smutne, ale co tam się
O matko.
A tam są dwa endermany, co jest?
dzieje? Jeszcze ten jeden dzidą w niego rzuca.
To jest żelazo.
Filip, bo pająk idzie.
<laughs> Macie wszystko?
Chyba możliwe, że tak, ojej.
No. O.
Uważajcie, bo on tutaj rzuca.
No właśnie widzę.
To bije 4 HP na hita bez zbroi.
Walnięty. Uff, żyje.
Dobra.
Dobra, to lecimy, pokaż to miejsce, w którym się osadzamy i to będzie koniec raczej tego odcinka, bo to tak.
No najprawdopodobniej tutaj gdzieś prosto jak na razie. No gdzieś tutaj.
No dużo creeperów.
Czekajcie na mnie.
Bo ciężko
Dobrze.
Zaraz znowu zginę.
będzie znaleźć coś.
Dobra, szalona, idę po ciebie, nie pozwolę ci zginąć, chodź.
Jestem, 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 jestem.
Jak coś, najwyżej ja zginę.
Żyję.
O nie, Wiki, za tobą.
Nie wiem. Kuce, ratujcie mnie.
Kto tu postawił łóżko tak nagle? Nie wiadomo skąd.
Ja, bo chciałem iść spać, bo potworów nie było akurat dookoła. Właśnie mnie ten pająk
No tylko...
Ja swoje mam łóżko.
uratował. Lol.
A ja nie mam.
Ale potwory już tutaj są. Jak to nie ma swojego łóżka? Albo ja je mam, masz.
No halo, ja się rozsypałem, nie?
Łap, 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 łap.
Pająk!
Zabijam cię.
No.
Nice. KS.
No. One będą problematyczne.
<laughs> Odbiło się w ciebie. Ode mnie.
Dobra, śpię.
Nie rób tak, podskakuj.
Leżę.
<laughs> No już śpi.
O, jeszcze mnie uderz.
<laughs> Sorry.
Idziemy spać, chodź, szybko. Zanim przyjdą potwory. Nagle przychodzi creeper. Oh hell no.
Świnki po nas skaczą.
Mogłeś to bardziej muzykalnie zrobić.
Czemu wy razem spaliście?
Nie pytaj.
Właśnie nie wiem, oddaj łóżko.
No. Po co mi dajesz łóżko? Nie potrzebuję twojego łóżka.
Jak to nie? <laughs> Dobra.
Już mi jedno dałeś, tak?
Dobra, to w sumie... No.
Idziemy dalej.
Dokładnie.
Tak było.
No.
Idziemy dalej podróż.
Tak pan Jesus powiedział.
We are trying to find something sweet.
Jak pan Jesus powiedział?
No właśnie, tak powiedział. <laughs> Dobra.
Jak pan Jesus? <laughs> 10-godzinna.
Tak.
Tak, 10-godzinna wersja, jak Pan Jezus powiedział.
Jak pan Nocz powiedział. <laughs>
<laughs> Który on powiedział, niech stanie się Minecraft.
Tak pan Nocz powiedział.
Mhm.
A ja mam taki mały pomysł, no nie? Ale nie wiem, czy on wypali.
Jaki?
Haha, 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 haha. Masz.
Psa se oswoił.
No.
O, piszczel.
Spróbuj, może ci się uda.
Co? Nie, nie, nie. Mnie się nie uda. O!
Piesus.
<laughs>
Ale beka. <laughs> Dobra, mam już dwa psy.
Sobiaki. To była ta piszczel szczęśliwa.
Ale beka, dwie kości. Dwie kości, dwa psy. Dwie kości.
Ale to teraz nie możemy... Nie, ja się teraz nie mogę bić. O, co za...
No, przypał.
Dobra, to ja mam taką propozycję, żeby zakończyć ten odcinek i polecieć ewentualnie poza nim, szukać już po prostu jakiejś takiej bazy, zrobić coś tam prowizorycznego teraz i ten...
Dobra, dobra, dobra. To chodź na drzewo.
Dokładnie też o tym pomyślałem, żeby się spotkać na drzewie.
Chodź.
Dziękuję.
Nie ma za co.
I'm looking for something.
<laughs>
W którym drzewie? Tamtym drzewie.
Czekaj, Wika.
Dzięki, Filip.
O, wioska już widzę.
O, wioskę? No to czekajcie, w wiosce skończymy.
No to idziemy. To za mną.
Ej, w ogóle co ty na to, żeby się w wiosce osadzić?
Nie wiem, jak chcesz, możemy spróbować.
Ej, to nie jest taki głupi pomysł. Jak na
No, mówię.
O!
początek.
Idealnie.
Au.
Skoknięte. <laughs> O, nie idealnie. <laughs>
<laughs>
Jezus, może centymetry, nie? Coś takiego, piksel.
No ja miałem piksel, żeby uderzyć. Zobaczymy, jak duża jest ta wioska, ale widzę, że ona jest taka pretty, pretty fine, pretty, pretty good, pretty, pretty big.
No,
Jest taka pretty.
More. And more pretty! <laughs>
blisko tego mamy w ogóle tego las, więc spoczko. I konie są nawet.
W ogóle oni te...
Wika idzie za nami, idzie.
Tak.
Mam blast furnace, jej.
Dobra, to
Jak jest tu biały koń, ja rezerwuję białego konia.
chodźcie tu pod studnię.
Moment, czekaj, czekaj.
Altivo jest mój.
Bo ja już grabię, poczekaj.
Altivo, pozdrawiam. Gdzie jest studnia?
Już idę.
Tutaj jest studnia.
Ej, bo te wieśniaki mnie szturchają, no.
No. Chodź, Chibo. No to jeżeli wam się <laughs> No nie, oni się już biją.
O, no nie, to zapomniałam.
<laughs>
<laughs> Zapomniałam.
Let's go funny moment.
Ej, bo mi... No i niestety mój piesek jest dead. Chyba, nie?
Nie wiem, tu lata jakiś piesek.
Weźcie mnie, tepnijcie.
O nie.
O Jesus. Nie, dobra.
No to w każdym razie, jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, zasubskrybować kanał oraz zostawić dzwoneczka, żeby być na bieżąco, a jutro prawdopodobnie pojawi się...
Dawaj moje itemy. Niebieskie.
To jest twój czy mój pies?
Tu jest kilof.
A jutro pewnie pojawi się kolejny odcinek z ekipą.
A.
To trzymajcie się i cześć!
Dziękuję. Dajcie moje itemy. <laughs>